Cześć kochani!
Hejka!
Witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj będziemy oglądać, otwierać razem ten kalendarz. To już jest nasza taka tradycja, że z Pauliną zawsze otwieram jakiś kalendarz na święta. Na kanale Pauliny znajdziecie ten makijaż. Sama go robiłam.
Piękny.
Dzisiaj robiłam makijaż. Tak, dawno nie robiłam na nikim makijażu. Myślę, że był fajny.
Niech nikt nie powie, że Karolina nie umie robić makijażu. Zobaczcie, co ona zrobiła.
Zobaczcie na kanale Pauliny, super nam to wyszło.
Bomba. Piękna.
Kilka, wiecie, i trików, i jakichś tam ostatnich trendów z TikToka, ale też dużo tanich kosmetyków, które są zamiennikami drogich.
Mhm.
Myślę, że wam się to spodoba.
No myślę, że to jest super pomysł i naprawdę Karolina mi przedstawiła bardzo dużo fajnych kosmetyków i jak tylko skończymy.
Paulina mówi, że zaraz pojedzie i kupi to wszystko.
Tak, zaraz pojadę.
Słuchajcie, dzisiaj mamy kalendarz, który się pojawiał i znikał z Zalando. To jest MAGIC Bodyfashion i nie chcę ci tu za dużo pokazywać, bo tu z tyłu jest taka mała podpowiedź, więc przerwę ten kartonik.
Dobrze, nie pokazuj mi.
Jest to taka firma, w ogóle ja bardzo lubię tę markę. To jest taka firma, która sprzedaje takie gadżety do odzieży, jakieś przedłużki do staników, jakieś taśmy do podklejania jakiejś sukienki takiej, wiesz, wydekoltowanej.
Jest super i to jeszcze na ten czas.
Takie, wiecie, takie fajne rzeczy, czy jakieś takie staniki przyklejane, takie rzeczy, które są po prostu niezbędne na wielkie wyjście, jakieś tam gadżety.
Mhm.
Także zobaczmy, co tu jest w środku. Ja nie wiem do końca. Ja wyrwałam ostatnią sztukę na Zalando, kosztował coś 250, coś w tym stylu, więc zobaczymy, czy to jest w ogóle warte.
O.
Widziałam tylko taki opis, że to są ich najlepsze, najlepiej sprzedające się rzeczy, więc myślę, że to będzie ciekawe. Babski kalendarz, babskie sprawy, babski kalendarz.
Mhm.
Zobaczymy, czy wszystko nam się przyda, czy nic nam się nie przyda i stwierdzimy, że beznadzieja. Więc co? Zostawcie kciuka do góry i otwieramy, oglądamy.
No właśnie. Chętnie.
Myślę, że będziemy otwierać na zmianę. Tak będzie najlepiej.
No dobrze, jak tam chcesz.
Zaczynaj od jedyneczki.
Proszę. Co tu jest? Nic. Nic.
Nic tam nie ma?
Nie.
Coś jest!
A nie, jest coś.
Ojejku, a co to jest?
Wiecie co, wydaje mi się, że to jest chyba do stanika do tyłu, jak masz taką bluzkę, taką...
Tak. Czekaj, pokażemy tutaj. Zobaczcie.
Fajne to jest.
To jest chyba takie coś, właśnie, że ramionczka się tak zbiera, nie?
Tak, tak mi się wydaje, że z tyłu jak macie taką bluzkę, wiecie, z takim T.
Ale to jest w ogóle dosyć sztywne, nie jest to przyjemne.
Ale może też do przodu, bo może tutaj też jak macie taką bluzkę, nie wiem, sukienkę.
Wiesz co, tutaj chyba nie ma opisu w ogóle na tym.
Ale jest to jakiś pomysł fajny, bo wiem, że na tak, no bo na TikToku też są takie triki, jak to zrobić.
Tak, masz rację, to jest to. Do tank topu. Tak. Jak bez kupowania tego zrobić ten efekt.
Tak.
Fajne, tylko bardzo sztywne, no ale mam wrażenie, że będzie to trzymało te ramionczka, więc chyba spoko.
Pokaż. Ale tak jakieś też bardzo szerokie, nie?
No, nie wiem.
No ale dobra.
Zobaczymy, czy to...
Spoko.
Ale spoko, nie?
Tak.
Taka pierdoła. Dwójka.
Myślałam, że tam nic nie ma. O, to już chyba wiemy, co to.
Chyba wiemy, co to jest. A co, tylko jeden? Nie mów, że tylko jeden wsadzili. Czy to są dwie?
A może to są dwie?
Nie, dwie sztuki chyba. To są naklejki na sutki. Jak mamy jakąś taką bardziej odważną kreację, gdzie przyświtują. I nie chcecie, żeby przyświtowały.
Albo jak macie taką braletkę cieńszą, więc można sobie przykleić.
Tak. Nie no, chyba są dwie sztuki. No nie mówcie, że... Nie, dwie wsadziliśmy.
Nie no, dwie.
Bałam się, że ten...
Tylko że one są jakieś takie cienkie bardzo, nie? To jest ciekawe.
No! Bardzo cienkie.
One są takie cienkie jak plaster, tylko że mają taką fakturę Takiego fajnego, milutkiego materiału.
Mhm. Tak.
Więc jedyny problem, jaki w tym widzę, to to, że ten materiał jest za cienki.
No. Za cienki, że i tak będzie prześwitywać, ale nie wiem, nie wiem.
Będzie widać.
W każdym razie ogólnie rzecz jest spoko, moim zdaniem przydatna.
Mhm.
Na pewno do użycia, więc spoko.
Tak, fajna.
Dobra, tajemnice babskich spraw, <laughs> babskiego kalendarza.
Rozwiane.
Tak, rozwiane, co to może być?
Rozwiane. Dobrze.
Nie wiem, czy wszystko zgadniemy.
Co tam jest? O. Czekajcie, to wydaje mi się, że to jest... Aha, wkładki to są.
Chyba do butów.
Do obcasów, prawda? Takie żelowe.
To jest akurat bardzo przydatne. Ja osobiście używam.
Tak.
Ja bardzo często używam takich wkładek pod piętę.
Proszę. Ale fajny materiał.
Silikonowe, no. To są chyba takie do przodu buta, prawda?
Tak, tak, jak cię uciska obcas, albo jak chcesz sobie trochę podbicie podnieść.
Jak macie... Tak, jak noga wam lata w bucie, bo są takie...
I to jest w ogóle tutaj przyklejane, więc to jest ciekawe.
Tak, to jest akurat spoko. To akurat do użycia. W ogóle cały kalendarz jest kartonowy, w środku przekładki są też kartonowe, więc cały jest taki...
Bardzo fajne. To można wykorzystać ponownie na pakowanie prezentów, jakby co?
Tak jest.
Fajne.
Dobra, mamy... Wiesz co, tam w ogóle w środku są instrukcje, teraz zobaczyłam. Mamy w środku zdjęcia, co robić z tymi rzeczami.
A, okej.
Możemy jak coś wracać do tego.
Proszę. Tak.
I tutaj mamy te paski, o których mówiłam. To są te taśmy do odzieży. Trochę mało tego jest, wydaje mi się, to pewnie będzie na raz. Jak macie sukienkę, którą zakładamy bez stanika.
Aha. Ale te taśmy zazwyczaj są szersze, nie?
Tak, ta jest bardzo, bardzo wąska, więc taka tutaj...
Jak ona się, jak klejem, mogę otworzyć, zobaczyć?
Tak, jasne, otwórz, otwórz. Więc to się przykleja do takiej trudnej odzieży, gdzie coś odstaje, gdzie, no właśnie, jakiś tam, nie wiem, dekolt, boimy się, że nam wypadnie, chcemy, żeby nam przylegało do ciała.
Wiecie co, całkiem spoko ten klej, ale na raz.
No, no nie, no to jest na raz oczywiście.
Są takie, że możesz, widziałam w Stanach takie grubsze, że możesz to umyć.
No. Tak, tak.
Tylko że to jest taki bardziej trochę silikon, wiesz, ale to się przykleja.
Aha. Silikon. W ogóle widziałam, że w Stanach są dostępne w różnych kolorach też skóry, znaczy skóry, tego plastra, więc to jest ekstra.
Tylko to musi być... Tak, w ogóle Kim chyba coś takiego ma, nie? Ona takie taśmy stworzyła Skims, ta firma Kim Kardashian.
Siedzi.
Ona miała takie plastry, ona mówiła, że zawsze miała skórę poparzoną od tych plastrów na czerwony dywan i stwierdziła, że coś takiego stworzy, co podnosi pierś, nie wyrywa włosów i nie robi odparzeń i rzeczywiście to jest jakaś taka formuła opracowana tylko przez nią, opatentowana.
Tak? Nie widziałam. Aha. Widzisz. Lecimy dalej, zobaczymy, co dalej.
Piąteczka. Fajnie, że jest po kolei, to nie gubisz się.
Tak! <laughs> Wiecie co, no, jak ja zawsze się gubię w tych numerach, to jest akurat super.
Tak. Co tam mamy? Jakiś strap chyba jest.
Co to jest?
O, przezroczyste.
Przezroczyste. Powiem ci, że nigdy ich nie lubiłam. Powiem wam szczerze, że była moda na brokatowe, na przezroczyste.
Ja też.
Nawet była moda, żeby w ogóle mieć takie ramionczka, że dziewczyny nosiły je zamiast zwykłych ramionczek.
Wystające.
Była taka moda u nas w szkole, w podstawówce.
A patrz. A, to się zaczepia.
Tak. I to jest taki, wiesz co, strap, żeby
Tak. Nie.
go tak brać, albo żeby tu niżej, jak obniżasz sobie plecy, wiesz? Tak jest tutaj narysowane, że obniżacie sobie, to akurat jest niegłupie, obniżacie sobie stanik, a tutaj widać, obniżacie sobie stanik, jak macie z tyłu dosyć duży wykrojony.
O, okej.
<laughs> Poplątałaś się. Szóstka o szóstka, kochani.
Dobra.
I z szóstki wyciągam worek na pranie.
Uuu.
To jest w ogóle super. Ja uwielbiam te worki na pranie. Ja jestem fanką prania.
Bardzo fajne.
W ogóle naprawdę, wiecie, możecie się śmiać. Ja uwielbiam robić pranie. Ja uwielbiam sortować. Ja to kocham. O, jaki fajny!
O Boże, ty musisz do mnie <laughs> przyjechać.
Ale
Ja bardzo lubię pranie, ale u mnie zebranie prania to jest 5-7 dni roboczych.
zobaczcie, jaki duży. Zobaczcie, taki duży worek mi się świetnie przyda na jakieś sukienki, na jakieś takie, wiecie, lżejsze rzeczy.
Super.
Jestem zadowolona.
Albo na gumki. Ja na przykład w tym gumki też piorę frotki, bo to mnie denerwuje, że to się kurzy i jest brudne na włosach, więc też takie rzeczy piorę.
Tak. No. No.
Tutaj mamy też, ojoj. Aha, to są takie, albo to jest pod pachy.
Co to jest?
Pod pachy to jest.
Nie! Pod pachę, masz rację.
To jest pod pachy.
Nigdy tego nie używałam. Używałaś tego?
Chyba raz kiedyś koleżanka mi dała, bo jej mama pracowała w aptece, ale one się w ogóle nie trzymały.
No. Ciekawe.
Wiecie co, bo to jest tak, tą stroną przyklejamy do bluzki, jak mamy na przykład jakąś taką bluzkę typu błękitną, jakąś limonkową i tak dalej, że widać tutaj, jak tam stosujemy, to przykleimy.
Mhm. Tak. Tak, tak, tak. Tak. I później to tutaj nam ten. No nie wiem, ciekawe czy to w ogóle...
Tak. Znaczy w tą, że to jest to.
Tak, tak, tak. Nie plastikiem do ciała, tylko do bluzki, wiadomo.
Tak.
A tutaj jest taka, no...
Ale ja mam takie obiekcje, że to widać, nie?
Mhm.
Pod taką, no.
Jak cienka bluzeczka.
I gorąco.
Pewnie też gorąco, no nie wiem, no chyba że jest jakiś taki konkretny ciuch, który chcecie chronić.
I gorąco.
Może i tak, ale no może warto mieć to w swojej szafie, nie wiem.
No, może.
Ósemka. I tutaj mamy, o, te do podnoszenia piersi. To są właśnie takie, które bez stanika, jak chcecie mieć do jakiejś odzieży, do jakiejś hiszpanki, do czegoś.
O. Mhm.
To jest taki silikon, zobaczcie. To jest silikon, to po prostu przyklejacie silikon, przyklejacie i podnosicie pierś do góry. Przy większych piersiach to w ogóle nie działa.
Mhm.
W ogóle, to w ogóle nie ma racji bytu, więc nie wiem, czy wiesz, czy <laughs> ja bym tego raczej nie użyła.
Fajnie, nie?
Ja mam zawsze obiekcję, czy ta skóra na piersiach się nie naciąga, wiesz, czy to nie...
Tak.
No bo jednak jest to delikatne bardzo. Na górze niby się przykleja.
Na górze?
Na górze się przykleja i w ten sposób, więc nie wiem.
Okej.
Tak jest tu narysowane na obrazku przynajmniej.
Ciekawe.
Nie mam pojęcia. Dobra.
No tak, ale do tego jeszcze musisz nałożyć to, no bo tak nie masz stanika.
<laughs> I obkleić się taśmami.
Dobra, dziewiątka.
To zależy od, wiecie, od stroju.
Co tam mamy? Coś małego. Aha, to jest na pięty.
Tak, zapiętki, zapiętki.
Jak obcierają was pięty.
To akurat jest bardzo przydatne.
To jest spoko.
Tak, ja to akurat zawsze te do butów to noszę.
Widzicie? Tak to wygląda, jak widzicie. No i tak jak mówię, jest to przydatne. Dobra, dziesiąteczka. Idziemy dzisiaj jak burza, błyskawicznie.
Dziesiąteczka. I tutaj znowu mam coś do przyklejania na... <gasps> To są majtki! To są majtki! To jest do takich kreacji, jak są na przykład takie przezroczyste prawie, że...
Coś ty. Przezroczyste prawie, że. A, jak masz, chcesz sobie wydłużyć nogę i ta sukienka ma być taki rozporek.
A nie chcesz zakładać majtek, to są majtki, które się przykleja.
Tak.
I te majtki przyklejamy tutaj pod brzuchem. Tutaj dajemy to w krok, jako takie, wiecie...
O. Dwie pary są.
<laughs> Jedna dla ciebie, druga dla mnie.
A tutaj jest serduszko.
A tutaj nad tyłkiem serduszko.
<laughs> Tak.
Tak to jest dosłownie narysowane. Dosłownie macie taki paseczek.
No.
Jest tutaj, są te majtki. Także, no, ja nie noszę takich kreacji.
Ja też nie.
<laughs> Ale no nie wiem.
Nie mam na tyle odwagi. No ale słuchajcie, no jest to bardzo skromny kawałek.
Wow. Tak, że tak powiem.
<laughs> Powiedziałabym materiału.
Bardzo małe stringi.
Bardzo, bardzo.
<laughs> Dobra, 11 dawaj.
No nie wiem, co tam podtrzymuje.
Coś tam zasłoni.
Coś tam zasłoni, ale co? Tutaj mamy też plastry i to są te mniejsze. Ja myślę, że to bardziej chodzi tutaj, żeby sobie, wiesz...
Tak. Tu pokazane jest, a wiesz co to jest? Nie, to są plastry, żeby koszula się nie, tak jak ja zawsze mam z koszulą tutaj na wysokości biustu, zawsze, żeby, to jest akurat fajne, to przetestuję, bo powiem wam, że możesz sobie też wziąć parę przetestować, że ja mam zawsze tu problem, w złym miejscu przyszyte guziki, one, wiecie, rozłażą się, jak się usiądzie, jak stoisz jest okej, jak usiądziesz i tak dalej.
A ciekawe. Proszę, przetestuj. Mhm. Tak.
No, także to jest akurat spoko, zobaczymy czy działa.
Tak, tak.
No i 12, moje urodziny, które były dopiero co.
Mhm. No właśnie.
I tutaj mam znowu przezroczyste ramionczka, natomiast to są ramionczka zwykłe, tutaj na ramiona. Ja ich nie lubię, nigdy nie nosiłam, ale mówię, była na nie moda, dajcie znać, czy pamiętacie, jak była moda, nawet były różne kolory silikonu. I brokat był.
Były, były.
Brokat. Bo one niby miały wyglądać jak skóra, ale one nigdy, nigdy nie wyglądają jak skóra.
Tak, pamiętam, że...
Także zapasowe ramionczka do staników.
Mhm. Ojej, spadło. Trzynastka. Szczęśliwa czy nie? Dajcie znać. Aha, nasze ukochane
Co to za jakieś silikonowe pacynki, ale silikonowe.
pacynki. Nie no, wiecie co.
Można tym coś na usta nałożyć ewentualnie. Ja bym na usta nałożyła właśnie błyszczyk.
Gumkę by dali.
No, nie no, pacynki.
Chociaż frotkę, scrunchie, cokolwiek.
Frotkę, dokładnie.
Może tak ekspresowo.
14.
Zróbmy jakieś zawody. O, to jest ciekawe.
I to są znowu do butów takie punktowe przylepki.
Ja wam pokażę. Tak, tutaj
Można je oczywiście w zależności od potrzeb, jak coś was, jak wam w bucie coś niewygodnie, w jakimś miejscu.
Tak. No.
To jest akurat nie głupie. Ja w ogóle jestem fanką tych rzeczy do butów i zawsze jak potrzebuję, to są wyprzedane.
Tak.
Jak idę do Rossmanna akurat, więc spoko.
To jest super sprawa.
Dobra.
To prawda. 15. Coś dużego. I to jest chyba ukochana torba na pranie dla Karoli. Tylko że może na stanik bardziej nie.
Tak!
Nie, to jest taki... Zobacz. Woreczek.
A, na co to jest? Woreczek. To jest lingerie bag. Po prostu jak podróżujemy, czasami w hotelach takie dają, w takich droższych <laughs> hotelach można coś takiego dostać.
Czyli jak podróżujemy. Schować. Tak. Tak.
To jest nie głupie, no bo wiecie, można tu wrzucić właśnie sobie bieliznę, żeby nie wywalała się w bagażu.
Tak. Wszystko można, nie wiem, buty.
16. I w 16. Uuu, Paulina. Co to jest?
Wow, to jakaś bluzeczka może?
Czy to jakiś topik? To chyba jest bielizna.
Czapka? Nie, majteczki.
Nie, bielizna. Majteczki chyba. Jedna para. I to jest, no są elastyczne.
Jezu, wiesz co, myślałam, że to są majtki Do menstruacji. Na początku pierwszy okres.
One size, w ogóle oni zrobili one size. Jak jest możliwe one size?
O, ale to jest fajne, zobaczcie.
Fajne, nie?
Bardzo fajne. No.
Fajne są. I co tu jest napisane?
Fajne bardzo.
Trendy hipster. To są trendy hipster, po prostu majteczki.
Hipster. Bardzo fajne.
Spoko, że są... I to jest one size, więc wiecie.
Mhm.
Czy one size pasuje na każdego? To jest pytanie, ale myślę, że są z fajnego materiału zrobione.
Tak. No, one są takie elastyczne, myślę, że jest okej. 17.
Kolejne majtki?
Co tam jest? Proszę bardzo.
Uuu, to są skarpetki chyba.
O! Albo jakieś pączki.
To są skarpetki, to są takie skarpetki baletki.
A, to są te piętki, tak?
Takie stopki, tylko one mi zawsze spadają.
Stopki. Tak? A mi nie spadają.
<laughs> Zawsze zabierasz je, bo one mi zawsze spadają, więc to pewnie...
Fajne.
I tutaj mają jeszcze silikon, no przyzwoite.
On te poślizg.
To są takie, że możecie włożyć do mokasynów, do jakichś takich butków, gdzie nie chcecie.
No. Tak, albo na przykład jak trochę tej koronki wystaje, to jest fajny pomysł.
Tak.
Proszę bardzo.
Super.
Ty otwierasz?
18. I tutaj wyciągam coś do spania. Powiem Ci, że mam dosyć już trochę tych osłonek do spania, bo są często gdzieś tam dodawane.
Tak. Ja też.
I ile ich wykorzystasz, więc zawsze moja córka się nimi bawi.
Tak, znaczy, tak, ja za bardzo ich, znaczy to jest fajne, ale ja też za bardzo nie korzystam, ale my mamy taką koleżankę Anię na przykład, która nie zaśnie, jak jest jakakolwiek u nas światło.
Mhm.
Nawet ma takie kurtyny specjalne, bo ona nie jest w stanie zasnąć.
Jestem z tych, co wolą mieć okno, wiecie, że coś widać.
Ja też. Coś, cokolwiek, nie może być tak za ciemno, ja mam to samo. A ona nic nie może być, cisza i także dla takich osób.
Tak. Więc to dla mnie takie, wiecie, wolałabym tutaj skarpetki na przykład dostać, które użyję, niż to, bo to jest takie troszeczkę zbędne, no ale wiem, o co tu chodzi, o te gadżety, więc nie jest chyba złe.
Mhm. Tak. No do samolotu, 19.
No.
Co tam mamy?
Wyciągaj zawartość całą. O.
Zawartość całą. <laughs>
Co to jest za zawartość właśnie?
To wygląda... Aha, to jest taki do stanika.
Bra extender. To ja akurat lubię bardzo, bardzo to lubię, bo czasami zdarza się tak, i to jest jeszcze taki fajny z gumką, czasami się zdarza tak, że jakiś stanik wam nie leży, na przykład przed okresem ja mam tak, że wiecie, staniki są dla mnie niewygodne i no po prostu czasem chcecie mieć luźniej w tym obwodzie, a czasami chcecie mieć mocniej podtrzymany biust, więc to jest akurat nie głupie, żeby sobie to przedłużyć.
Tak, przedłużka. No fajne, rzeczywiście taki nocny. Tak. To jest też fajny pomysł dla dziewczyn, które na przykład są w ciąży i jeszcze nie chcą nosić takich staników ciążowych i po prostu tutaj im rośnie w obwodzie troszeczkę.
Mhm. Tak. Tak. 20 i 20. O rety, to jest jakiś shower cap do kąpieli. Wiesz co, nigdy z tego nie korzystam.
Ja też, ale korzystam czasami, jak sobie robię maskę na włosy i żeby mi się rozgrzało i na to ręcznik i wtedy te włosy są jak z katalogu.
Tak, to jest prawda. A wiesz, do czego ja używam shower cap? To jest w ogóle świetna, świetna rzecz, żeby włożyć tu buty.
O, super pomysł.
Właśnie jak jedziesz na wyjazd i nie chcesz, żeby buty ubrudziły resztę, to wsadzasz tu buty podeszwą w dół i to jest właśnie i wielorazowe, i się zaciska, ale w ogóle bardzo ładny jest ten shower cap, także uważam, że to jest spoko.
Bardzo ładne. Tak, i on jest jeszcze, wiecie, gdzie fajny, jak na przykład macie jakąś miskę po świętach i możecie sobie zakryć i wsadzić do lodówki, na przykład bigos, nie wiem, śledź.
Mhm. O, nie pomyślałam o tym. <laughs>
Whatever.
Tylko już nie do końca, może później buty. Dobra, 21. Co tam jest? Zbliżamy się.
Lusterko, nie mów, że lusterko.
O!
Zawsze dodają te lusterko.
Ale to jest jakaś taka...
Tak, lusterko.
A, myślałam, że to jest taka lusterko bombka.
Kurczę, zawsze wrzucają te lusterka i pacynki.
Tylko że to lusterko tutaj jest takie już obdrapane, to widać, wiecie?
O, słabej jakości.
Ale to jest... Nie, to jest niby do zawieszenia, ale...
Ale słabej jakości.
Słabej, bardzo słabej jakości, no ale lusterko, no.
No, kiepskie. No. W ogóle dziwię się w sumie cenie tego, bo to było przecenione chyba z 300 zł na 250 właśnie.
I to jest takie O, i to jeszcze po jednej stronie, no.
Ja bym za ten kalendarz dała, nie wiem, 100, 150, no.
No. 250 kosztował.
No coś tam, i już po przecenie, nie?
Nie no, to na pewno wszystkie rzeczy, które kupisz.
A to są jednak takie silikonowe jakieś te. Tutaj jest Crystal Puff.
Nie.
Crystal Puff. A, do nakładania podkładu. Ja nigdy nie wkręciłam się w nakładanie podkładu.
Ja mam wrażenie, że to się nie trzyma ten podkład przy takim silikonie.
Ja mam wrażenie, że to się marze. Że to się marzy, że nie wklepiesz tego.
Tak.
Jednak Beauty Blender robi to, że włazi w tą skórę w post.
Tak, że w ciasteczku i się zostaje po prostu ten produkt tak.
O rety, w ogóle dotknij to. Nie mogę, jak te wkładki silikonowe pod biust, co?
Ojej. Tak.
Jak kiedyś były. Bardzo to jest dziwne.
Jak trochę slime.
A ja lubię slime, ale wiesz, ale slime, nie?
Tak? O Jezu, ja nie.
To jest takie, widzicie, takie obrzydliwe. Takie...
No wiesz, możesz zrobić test tego też.
Może? Tak mam, nie, zobaczymy.
No jest...
Dajcie znać, czy chcecie to...
Łatwiej może się to trochę czyści, nie?
No może i tak. No na pewno się łatwiej czyści. The must have beauty tool. Ale w ogóle jest małe, to będzie trzeba doklepywać i doklepywać. Nie wiem. Zobaczymy. Okej, teraz twoje ostatnie okienko i moje ostatnie okienko.
Dobrze.
Ja jestem taka, wiesz co, podoba mi się otwieranie tego kalendarza, ale niekoniecznie bym go kupiła, wiesz. Exercise.
O, proszę.
Uuu, jaki kolor motywujący.
Bardzo. To jest jakaś taka taśma.
Do ćwiczeń.
Magic. No to może nawet i fajne. Ale nie jest tak źle, wiecie? Ej, spoko.
Spoko. Ale jest bez, nie jest, no, nie jest związana, więc można sobie, wiecie, naciągać i nogi, i ten, i na plecy.
Nie można zagrać jakiś konkurs, zrobić metę z tego.
<laughs>
Nie, żartuję, ale do ćwiczeń. Nie, spoko, to jest akurat do wykorzystania.
Ja znalazłam jakąś kartkę.
Fajne. Ładny kolor.
24, ostatnie okienko i mam tutaj Trendy Thong, czyli stringi.
Stringi.
Trochę jestem zawiedziona tym kalendarzem, wiesz?
Tak.
Znaczy fajnie mi się go z tobą otwierało, ale jakie? To też jest one size. W ogóle to jest najlepsze, że to jest one size. To jest tak jak Skims. Masz takie mini majtki i później dziewczyny, wiesz, XL zakładają takie mini majtki i tak...
Tak. Tak! Jeszcze w ogóle jest coś takiego jak ten Good American, co Chloe ma tą firmę z jeansami.
<laughs> Tak, tak.
To pamiętam, że był taki film chyba na TikToku czy na Instagramie, że one miały... Dziewczyna, która miała tam rozmiar, nie wiem, S, zakładała te same jeansy, co ta, co miała 40 czy coś takiego i one się z tym mieściły i świetnie wyglądały.
Tak. Tak, taka filozofia. Jak podsumowujesz nasz kalendarz?
No szkoda trochę kasy, szczerze mówiąc.
Magic Body Fashion? Trochę szkoda, tak.
Tak mi się wydaje, że trochę... Wiecie co, no mogliby wymienić parę rzeczy.
Tak.
No nie wiem, dwa razy te ramionczka są. Nie wiem, czy to dobre. To jest fajne.
Przedłużka jest fajna.
To...
Przedłużkę użyję, wiadomo.
Nie wiem, no nie widzę tego.
No to w ogóle...
Czy to w ogóle by się tak trzymało? Jak myślicie?
Nie wiem. <laughs> Nie wiem. Ale w ogóle to jest naprawdę już...
Niby...
Powiem wam, że to się tak nawet specjalnie nie klei. To jest dziwne.
Ja bym się bała, że to zleci i po prostu, wiesz, zostaniesz bez majtek <laughs> w tej kreacji z wycięciami, nie wiem, jakoś tak mieszane uczucia.
Tak. No i co wtedy? Tak. No. Ja też nie widzę, żeby się tak trzymało.
Myślę, że to jest bardzo specyficzny produkt, który będziesz potrzebowała do bardzo specyficznego stroju i naprawdę jak będziesz to potrzebowała, to to kupisz osobno. To nie jest taka rzecz, którą każda dziewczyna użyje, wiesz, o co chodzi? Bo tutaj wiele z tych rzeczy są, tak jak te majtki, czy tam każda dziewczyna użyje, ale to jest takie risky.
Tak. No zdecydowanie nie każda dziewczyna. To znaczy, jak chcesz założyć taką sukienkę, to się na pewno pokremujesz, nałożysz jakieś produkty.
Tak.
Ja nie widzę, żeby coś się trzymało przy tych produktach.
Tak, tak, tak.
Zupełnie tego nie widzę.
Ja też nie.
Zupełnie. No ale dobrze, no. Może ja się nie znam, może ja jestem jakaś nie do przodu, kto to wie. No to mi się podoba, ta taśma, te skarpety, te majtki są fajne, te worki, no to ty jesteś zadowolona i...
Majtki. Mi się podobają ramionczka, worki, jestem zadowolona, ale ogólnie lepiej nie wydawać...
Ramionczka ci się podobają? Przezroczyste te ramionczka?
Nie, ramionczka mi się nie podobają, mi się podobają worki, te, tak.
Sprzączka ta, tak. A i te do stóp też, no tak.
Tak, to mi się wszystko do stóp podoba. Słuchajcie, lepiej nie wydawać kasy na ten kalendarz, lepiej zdecydowanie kupić sobie coś, co potrzebujecie, te wkładki, które potrzebujecie, jakieś żelki, konkretną rzecz, którą będziecie potrzebować.
Fajne.
One nie są najtańsze z tej marki, ale są bardzo dobre. Miałam kilka już rzeczy, właśnie jakieś przedłużki do stanika, właśnie jakieś wkładki do biustonosza, takie rzeczy mają bardzo fajne.
Mhm.
Natomiast no tutaj ten kalendarz jest trochę naciągany.
No to może rzeczywiście będą fajnie działać, jak są fajne, jak mówiłaś, że się sprawdziły.
Zobaczymy, zobaczymy, przetestujemy. Mam nadzieję, że kalendarz Wam się podobał, mam nadzieję, że się dobrze bawiliście, trochę inny film. Wpadajcie do Pauliny zobaczyć makijaż i jak razem się bawiłyśmy przy szykowaniu.
Zapraszam.
Widzimy się w kolejnym. Trzymajcie się.
Dzięki! Buziaki.
Pa!
Pa, pa!